A ty czego tutaj szukasz?
Zdecydowanie panuje naj, najgorsza energia.
Ja nie piszę się na żadne windy do piekła.
Właśnie winda ruszyła i dzwonimy na policję. In domine patris mein des... O nie! Mówiłem ci, że masz demony.
Kup płytę na w w w kropka kruszwil kropka p l.
Marek, ogólnie jest problem. Jest godzina dziesiąta rano, ja nie wiem, co z tą karteczką przez tą psychopatkę zostawiam. Co z Hubertem?
No trzeba tam pojechać. Trzeba będzie pewnie coś za Huberta zapłacić i po prostu Huberta odebrać.
Nie lepiej to zgłosić po prostu do odpowiednich służb, niech się tym zajmą.
Nie, bo tak jak już mówiłem ci, ona w ogóle w żaden sposób nie przejęła się tym, że ja chcę iść na policję. Ja jej mówiłem, że pójdę na policję, a ona okej, idź sobie na policję.
Ty, ktoś jedzie. O co chodzi?
No widzisz,
Widzisz? No, możesz przewrażliwiony jestem, co to czarne Audi?
bardziej siwe takie.
Siwe? Nie no, czarne.
A, ale to chyba znam właściciela. Nie jestem pewny, ale chyba znam.
Jak znasz?
Znam, znam.
To może znowu kolejny psychopata?
Nie, bo byłem z kimś umówiony, tylko kurde nie pamiętam z kim. Miał przyjechać w tym tygodniu.
Nie no, kolejnego psychopatę wziąłeś tutaj do domu?
Nie, to, to jest na sto procent go znamy.
Mówisz?
Tylko nie pamiętam kto, ktoś do mnie pisał maila i właśnie się nie odpisał. Ale znam go, znam go.
Siema.
A ty czego tutaj szukasz?
No, byłem w Szczecinie, to pomyślałem, że wpadnę.
Ale co, w Szczecinie tylko my mieszkamy?
Marek, ale... <laughs> No, ale ja chciałem być taki miły, że no...
Nie masz komu życia psuć?
Bo jak ty byłeś w Poznaniu, to wpadałeś do mnie.
Ale wiesz, ile tutaj jest mieszkańców? Pół miliona!
No, ale nie znam...
I co, akurat musisz się na nas uwziąć, ty psychopato jeden?
Psychopata.
Słuchaj, ja mam wystarczająco problemów, nie interesują mnie twoje windy do piekła, nie interesują mnie twoje duchy. Ja mam tutaj na głowie por porwanie, kolegę mi porwali, pieniądze ode mnie wyłudzają.
No ale ja słyszałem właśnie, że byłeś w tym mieszkaniu nawiedzonym i chciałem się ciebie zapytać.
A, wyświetlenia sobie chciał nabić.
Nie, nie!
Ty, wyświetlenia sobie chciał nabić.
Jak chcesz wyświetlenia, to sobie kup.
Kupowałem kiedyś, nieważne.
Wy, wyjdzie stąd?
Marek, ja przy... mo mogę chociaż tutaj z tobą porozmawiać, tam jest ale tam jest zimno, Marek.
Nie, nie możesz! Nie, winda do piekła jest u sąsiada, tam, zobacz, zobacz, czy nie ma windy.
Nie ma windy, bo to są domy jednorodzinne.
Sprawdzałeś?
Nie, nie musiałem sprawdzać, Marek, nikt nie montuje sobie w domu zwykłej windy.
To tam są bloki.
Możemy normalnie usiąść i porozmawiać?
Okej. Ale czekaj tutaj, bo ja chcę z nim jeszcze porozmawiać.
Mam ściągnąć buty? No dobra, no to jak...
A więc tak, D J Paukerson przyjechał tutaj w jednym celu.
Co ty chciałeś? No.
Po wyświetleniu.
Ale to każdy youtuber przyjeżdża do ciebie po wyświetlenia.
Jak nie ma wyświetleń, to się przyjeżdża do Kruszwila. Ale nie, nie, nie. Kruszwil nie nagrywa z debilami, których nienawidzi. A temu typowi bym urwał głowę, bym go z tym młotkiem roztrzaskał mu łeb. No tak go nienawidzę. Nienawidzę go. Czego czymkolwiek.
Tym młotkiem?
Nienawidzę gościa po prostu. Trzeba się go pozbyć. I w jaki sposób to zrobić? Otóż pan Kruszwil wie, jak pozbyć się debila, który jeździ windami do piekła. Po prostu zamknąć go w windzie i niech szuka piekła.
Ale słuchaj, musimy znaleźć Huberta, a nie zajmować się jakimś Paukersonem.
Ale on będzie przeszkadzał nam tylko. Co teraz chcesz zrobić z kolejnym debilem?
No dobra, to chodź, wysadzimy go do windy.
Znaczy, ty musisz teraz pojechać, tak? Ja mogę ewentualnie z tobą.
Ja?
Zamkniemy go w jakiejś windzie po prostu.
No dobra.
Bo ja nie wiem, co, co z debilem zrobić. No będzie mi trudno, ja mam ważniejsze sprawy na głowie.
Okej.
Z kim on gada?
Marek zaprosił mnie tak naprawdę, żebym...
No tak jak myślałem.
Marek zaprosił mnie tak naprawdę, żebym tutaj przetestował ten dom pod kątem mocy.
Co on robi?
Testował ten dom pod kątem mocy i wydaje mi się, że w tym miejscu zdecydowanie panuje naj, najgorsza energia.
Atencjusz.
Po prostu czuć z daleka, że coś, coś, tu jest, coś tu jest nie w porządku i może to jest ze względu na to, bo za każdym razem, nie wiem czy widzieliście u filmach Kruszwila, że za każdym razem ktoś siedzi na tych fotelach, więc możliwe, że ktoś po prostu nawiedzony.
Nie wiem, weź zrób coś.
Ty przyjechałeś do nas, czy, czy dla wyświetleń? Bo tam w drzwiach gadaliśmy, że byłeś przy okazji w Szczecinie i chciałeś nas odwiedzić.
Yy, <laughs> ale Marek, to nie jest tak jak myślisz. To...
A skąd pan się wziął? Pana nie było wcześniej.
My nagrywamy daily.
No i...
No serio, bo ja serio w odwiedziny, ale ja w
A to się mówi, jak się u kogoś
No ale przecież sam podobnież przyjechałeś.
odwiedziny naprawdę Marek przyjechałem w odwiedziny.
Skąd to skąd on się wziął?
No bo był w okolicy i...
Tak w okolicy jakby mieszkamy na totalnym odludziu.
Ale... Bo on przyjechał z... On jest ze Szczecina tak naprawdę i...
No jak to jest twój kamerzysta, człowieku?
Nie! To jest Tomek. Tomek, powiedz.
No tak.
No Tomek jest, Tomek jest ze Szczecina, on jest moim dobrym znajomym. Kiedyś się na Metina jak graliśmy, to się poznaliśmy.
To czemu nagrywa dalej?
No bo nie mam operatora, bo, bo potrzebowałem kogoś do ten. Ja wziąłem kamerę.
Dobra, słuchaj, ja muszę jechać o dwunastej po kolei, tak? Możemy jechać, ja ci pokażę pewne miejsce, jest winda. Ona rzeczywiście jeździ do piekła.
A ja tu wyczułem złą moc.
Gówno mnie obchodzą twoje złe moce. Ja mam windę do piekła, mogę ci pokazać, tak? Widzowie Paukersona, tam jest winda do piekła, chodź, jedziemy.
Ale ja nie wiem, czy ja chcę do windy do piekła, bo ja nie jeździłem. A masz kask?
Chodź, chodź, nagramy odcinek. Tak więc zabraliśmy Paukersona do windy, zgadza się?
Ja nie wiem, gdzie ja jestem.
Kto będzie jeździł nawiedzoną windą?
Ale co to są za jakieś stare bloki? Ja nie będę wchodził stary do jakichś starych wind.
Paukerson będzie jeździł, zobacz.
Ale to jest jakaś stara winda w ogóle.
A piekło co młode jest?
To ma...
Nie ma starego i nowego piekła, jest tylko stare piekło.
Ja jak wejdę, to ja sprawdzam od razu, czy dostała te, nie wiem, homologację? Jak się mówi do, do windy? No mają te, te takie nalepki.
Winda do piekła ma homologację.
Tamta ma.
Dobrze, dobrze.
Miała przynajmniej.
Tak?
Właśnie, jestem ciekaw, jak ty wejdziesz do środka.
Dzwonię do szatana.
To, to pod sześć.
Jaki znawca, po szóstkę trzeba dzwonić, tak?
Sześć, sześć, sześć.
Szósteczka. Słuchajcie, ja z wami chętnie pojechał, ale no to jest winda do piekła, nie?
Stary, nie ma problemu.
Ale no słuchaj, teraz sobie żartujesz ze mnie, tak? Żartujesz sobie ze mnie. Nie wierzysz w to.
Jestem absolutnie poważny.
No, także ja nie piszę się na żadne windy do piekła, bo ja mam jeszcze po co żyć.
No bo się boisz, taka jest prawda.
Nie idę do piekła.
Dobra, w każdym razie szóste
Dlatego...
Dobra.
piętro i jedziecie.
Szó szóste, tak? No. Tam jest piekło. Czekaj.
Które to miało być piętro?
Szóste.
Szóste? A ja dziesiąte wcisnąłem.
To szóste.
A to się zatrzyma?
Pojechał debil, uciekam. Która jest godzina?
Która jest godzina?
Ja pierdzielę. Czternasta.
Co?
Czternasta!
Jak czternaście? Ja pier... No a co z Hubertem?
Nie, no, musimy się potem jechać.
Szybko musimy jechać, może jeszcze będzie ta laska. Przez takiego debila Paukersona. Przez windę do piekła.
Nie, no.
Nie wiem, a to jest kretyn, kur... Myśli, że, że serio my jakąś windą w ogóle pojedziemy do piekła? Ja nie wiem, stary, kto to w ogóle oglądał, kto wierzy w te filmy?
Dzieci, dzieci.
Stary, ale to jest komedia, no co on w ogóle kazał nam nagrywać, jak, jak zjeżdżamy do piekła i on myśli, że serio ja, ja będę nagrywał takie coś, że nikt w to nie wierzy. Ja pierdzielę.
To czas marnujemy.
A może na serio to nagrał?
No.
Jak myślisz, że w przebitkach, że serio dojechaliśmy. Dobra, jest szóste piętro, dawaj, dawaj, nagrywamy. Dojechaliśmy na szóste piętro. Według kombinacji powinniśmy kilkukrotnie pojeździć pomiędzy piętrami, także my to zrobimy. Teraz akurat ruszamy na dziesiąte piętro. No i za chwilę po tej kombinacji po prostu zjedziemy na piętro zero i po otwarciu drzwi zobaczymy, co się stanie.
A co jak go nie odzyskamy?
Nie no, co ty, no nie wiem, no ale dwie, dwie i pół godziny spóźnienia to już jej tam nie będzie.
Może on tam siedzi cały czas. Może gdzieś blisko siedzi. Czy czekamy na tego Paukersona?
Nie no, chodź.
Słyszeliście przed chwilą ten dźwięk? Właśnie winda ruszyła i zjeżdżamy na poziom zero. Zresztą zobaczcie sami. Trochę się obawiam, bo nie wiem, czego możemy się spodziewać. Możliwe, że słuch o nas zaginie. Mam chorą rękę, córki nie, ale rękę mam chorą. Jesteśmy coraz bliżej. Nagrywaj, nagrywaj.
Ale animacja.
Jaka płynna. Dobra, dawaj, bo dojeżdżamy. Dojeżdżamy już na miejsce. Drugie piętro, pierwsze piętro. Dawaj, dawaj tu, Dawid, na ten, na drzwi. Uwaga. I otwieramy. Ty, a gdzie? Gdzie jest ten debil? Hubert. No co za dzban jebany, no on wystawił nas.
Dzbany, no. Dobra, ho.
Wystawił. Kruszwil? No gdzie on jest? Nie no. Idziemy do auta, idziemy ich szukać. Kruszwil! Marek!
Co za dzbany.
Ja pier... No ja wiedziałem, że tak będzie. Przyjedziemy do Szczecina i nic, nic nie nagramy i nas wystawi. Mówiłem, że tak będzie. Zawsze tak jest. Zawsze tak jest. Zawsze tak jest.
No i co robimy?
No nie wiem, no stary.
Zajebiście.
Dobra, wyłącz to i chuj.
Przez głupiego Paukersona nie odzyskamy Huberta już nigdy.
No i... Mówiłem ci, że dredziarza nie będzie z tą typiarą.
Mi się wydaje, że on po prostu w którymś domu jest. Że te domy to są meliny w środku, a przynajmniej jedna, jakiś garaż może, coś w tym stylu.
Myślisz, że co, że tam go schowała, tak?
Tak myślę, ale tych domów jest tutaj od cholery.
No ja bym...
To nie jest tak, że tutaj jest tylko jedna ulica. Tam, tam daleko są domy, bo to jest całe po prostu potężne osiedle. Także on może być wszędzie i nie jesteśmy w żaden sposób w stanie go znaleźć przez głupiego Paukersona, ponieważ pozbycie się go zajęło nam trzy godziny.
No dobra, ja bym pojechał po prostu na chatę.
Tak? Wymyślał coś, cały czas coś nagrywał, ale co z Hubertem teraz? Ja nie mam do tej...
No nie wiem, będziemy musieli inaczej się z nią skontaktować.
Ja nie mam do tej kobiety numeru telefonu, do nikogo z nich nie mam.
To na pewno się z nami skontaktują. No Marek, no niemożliwe.
Y, mam numer...
Im zależy na kasie, z nami się skontaktują, rozumiesz?
Y, y, mam numer do, tylko do tej niemowy.
A po co ci numer do niemowy?
No właśnie, do nikogo nie mam. Oni nawet telefonu nie mają. I do matki, ale matka nie odbiera.
Nie wiem, moim zdaniem się skontaktują z nami.
Możemy ewentualnie podlecieć na adres tam do nich, do tego mieszkania, które podobno sprzedali.
Wróćmy na razie do domu. Wróćmy na razie do domu i rozkminimy to na spokojnie.
A co z Hubertem, no człowieku? Chcę zostawić Huberta?
Zaraz wróćmy do domu, mówię ci.
I chcę zostawić Huberta.
Mam przeczucie, żeby wracać do domu.
I myślisz, że tam będzie?
Nie wiem, czy będzie. Mam po prostu przeczucie, żeby wracać do domu. Chodź.
Dobra, jak tak ten szmaciarz chce się bawić To jedziemy pod ich chatę i wymyślimy, że... Nie wiem, że to nawiedzone jest. Dobre?
No dobra.
I będziemy, i będziemy, weźmiemy wodę i będziemy udawać, że to jest woda święcona i będziemy na kur... że i dom jest opętany, że wyczuwamy złą moc i takie coś, nie wiem, i zobaczymy, może ten debil nawet w to uwierzy. Ja p***e, Hubert, widzisz to? Widzisz, widzisz tą elewację, stary? To jakie to jest upierdolone? Ja pier... Stary, zobacz tutaj, leży syf, oni mieszkają jak w chlewie. To jest jedno wielkie wysypisko śmieci. Naprawdę. Jak spojrzysz, tam jakaś taczka, trawa jest nieskoszona, to nie ma się co dziwić. Patrz, tu na aucie jest jakiś kutas, tu w ogóle, patrz tu! Co to jest? Zobacz, patrz.
Ej, to jest nielegalne.
Wykrywacz metali. No, do, i do, zajebiście mówisz, bo to jest w chuj nielegalne, stary. Dzwonimy na policję.
To zgłaszaj to, kurde.
Zgłaszamy to.
Pato, grzyb na schodach. Ja pierdzielę. Dzwonisz?
Tak, tak, tak. Halo, dzień dobry, Daniel Pawlak z tej strony. E, witam serdecznie. Wie pani co, bo ja tutaj znalazłem na terenie posesji u znajomego wykrywacz metali, a z tego co wiem, e, to, to jest nielegalne urządzenie i w Polsce zostało zdelegalizowane. Mogliby się państwo zająć tą sprawą? Jak was to nie interesuje? Ale nie, proszę pani, to jest wykrywacz metali i ja wiem, że te urządzenia są nielegalne. Dwa dni? Jak dwa dni? Wie pani co, naprawdę, ja bym chciał, żeby zajęli się państwo tym jakby priorytetowo. Ale nie, naprawdę nikt mi pani nie mówi tak. Dobrze, wie pani co, dziękuję bardzo, dziękuję, nie, naprawdę, dziękuję bardzo, do, do widzenia. Babka powiedziała, że w ogóle to, to nie jest ich sprawa i mamy to zgłosić gdzieś indziej już. Dobra. To nagrywamy swoje. In domine Patris mein de Spiritu Sancti, verba enim qua haben potestatem super domun et custodiat en idam cantadrela, quoe careoe esto und omnes es patres es dominos es santos destos verba quae enim potestatem domunum en custodiat. Zaczynam go wyczuwać. Czuję, jak demon przejmuje moją duszę. Ach! O nie! To naprawdę coś jest! Ja! Czułeś tą energię? Nie, Hubert, chodźmy stąd, naprawdę chodźmy stąd.
Dobra, uciekamy.
Ja nie chcę, nie chcę.
Ja pierdzielę, co to było?
Ja myślałem, że naprawdę nagramy żarta, a to... Dobra, myślisz, że w to uwierzą?
No na bank to są downy.
Bo ja tam rzuciłem zapalniczką. Czułeś tą energię? Ten dom jest opętany. Ja rzuciłem zapalniczką.
No wiem, ale oni się nie skapną przecież, to są debile.
Dobra, no to, to czekamy za nim.
Patrz, Paukerson, widzisz go?
Kurde, Marek, ty tak... Ty Paukerson, bez kitu.
Co za kretyn.
Marek, nie, Marek, Marek, nie uwierzysz,
Wypadł stąd!
Idź stąd, człowieku.
co tutaj się działo. Ręka mi płonęła.
Idź stąd! Idź stąd! Czego nie rozumiesz?
Ten dom jest opętany, Marek!
Wypadł stąd! Nie masz prawa tutaj przebywać!
Ten dom jest opętany, mam na to dowody!
Ty jesteś opętany, kretynie!
Mogę ci pokazać, wpuść mnie do mieszkania, to ci pokażę.
Przez ciebie!
Wszystko mam nagrane!
Przez ciebie nie odebrałem kolegi!
Wszystko mam nagrane, ten dom jest opętany, Marek, musicie się stąd wyprowadzić jak najszybciej!
A gówno mnie to obchodzi, wyjeżdżaj stąd!
Ci na komputerze.
Chodź, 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 Marek, chodź. Chodź.
Powiem ci tak. Tak głupiej osoby.
Patrz, i tak, ale patrz, ale patrz, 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 patrz. I tak nie mamy filmu. Dawaj, kurde, damy mu szansę, on jest debilem.
Największy kretyn, jakiego kiedykolwiek poznałem.
Dawaj, puszczaj go na chatę.
Co ty nam chciałeś, bo cię nie słuchałem nawet?
Co ty chciałeś pokazać?
Demony w tym domu!
Co mamy?
Demony!
Demony?
Macie demony!
A jak na imię mają?
Nie wiem, ale są naprawdę mocne. Podpaliłem mi rękawiczkę. Święciłem twój dom.
Co robiłeś?
Święciłem.
Święciłeś dom.
Tak, wypędzałem stąd demony.
Ale co chcesz w środku zrobić?
Chciałem się, chciałem się za was pomodlić.
Ale co chcesz w środku zrobić?
Chcę wam pokazać nagrania, mam wszystko nagrane.
No to pokaż.
Mam nagrane. Chodźcie, pokażę wam.
A to nie możesz tutaj?
Nie, bo muszę to na komputerze.
Ale lepsza jakość, tak?
No dobra.
Tak, bo zobaczysz tą, tą rękę i naprawdę, Marek, uwierzysz w to, że w tym domu są dem- demony.
A na aparacie nie zobaczę.
Nie wiem, czy nagrało się to tak, jak żeby zobaczyć w środku.
Zobaczę na kompie.
Dobra, odpaliłem program do obróbki. Daj mi szybko lustrzankę, muszę wyciągnąć kartę, żeby zmontować, żeby nie było widać tej zapalniczki.
I co, masz już to zrobione?
Tak, tak, Marek, chodź szybko, zobacz, chodź, patrz. Tu i patrz, puszczam ci, patrz. Widzisz? Widzisz, jak mi płonie ręka?
Co?
Widzisz? Mówiłem ci, że masz demony.
Czekaj, czekaj, weź, weź to. Weź, cofnij, cofnij chwilę.
Czekaj, patrz. Widzisz?
No.
Sama zapłonęła. Marek, naprawdę macie demony w tym, w tym domu, serio, naprawdę.
Serio sama?
Widzisz? Podpaliła się.
Ale jakim cudem sama ręka ci zapłonęła?
No nie wiem, Marek, macie tutaj demony jakieś. Nie wiem, chciałem ci to pokazać, ja nie chcę siedzieć w tym mieszkaniu dłużej już.
Czekaj, ja sobie...
Ale Marek, no widzisz, czarno na białym masz wszystko.
Dobra, i co z tym, ty wypędzisz te duchy?
Nie wiem.
Bo ja mam jeszcze w zasadzie takie nawiedzone mieszkanie. To taki znajomy ma nawiedzone mieszkanie. Ty chciałbyś za jakąś opłatą wypędzić duchy?
Najpierw muszę zobaczyć to mieszkanie.
A co z tym domem?
No teraz to już mnie zainteresowałeś tym mieszkaniem.
A widziałeś ten film z mieszkania?
No widziałem i właśnie dlatego w sumie... No dobra, powiem ci prawdę, no ja przyjechałem tutaj, bo chciałem zobaczyć to mieszkanie.
Jedziemy, tak?
No.
Wypędzisz duchy z mieszkania.
Nie wiem, zobaczmy. Najpierw chcę zobaczyć to mieszkanie.
Bo ja...
Marek, tutaj w tym miejscu wyczuwam. Jest jest ta...
Hubert! Ludzie!
Jakby była opętana. Ja wyczuwam naprawdę złą energię od pani.
Takich jak pan to jest dużo opętanych przez szatana.
Tylko na plecach. Na plecach.